Witamy Was serdecznie ponownie na naszym kanale Smacznego Enzo. Aż ciężko to stwierdzić i przyjąć do wiadomości, ale jesteśmy dosłownie kilka dni, parę dni przed świętami, przed 24 grudnia. I jak co roku, sądzę, że Wy tak samo, to ja co roku też obiecuję sobie, że zajmę się prezentami świątecznymi znacznie, znacznie wcześniej. Nie w grudniu, nie na ostatnią chwilę, tylko zaplanuję prezenty wcześniej, wcześniej je kupię, wszystko będę miała odłożone. No i co roku wychodzi to samo, że jednak na ostatnią chwilę muszę zorganizować prezenty świąteczne. Oprócz mojego kota w tym roku mam do obdarowania dla mnie trzy najważniejsze osoby. Mojego ojca, moją przyjaciółkę i mojego przyjaciela. Prezent dla mojego tutaj najważniejszego członka rodziny, czyli dla mojego dzieciaka, już jest w drodze. A wracając do prezentów kosmetycznych i właśnie takich związanych z strefą oczywiście beauty urodową, to dostałam challenge właśnie od Drogerii Natura, że mam 3 karty podarunkowe o wartości 100 zł każda i w 100 zł mam się zmieścić z prezentem dla każdej osoby, czyli dla mojego ojca, dla mojej przyjaciółki i dla mojego przyjaciela. Weszłam tam z kamerą i między innymi z moją przyjaciółką, której też od razu dziękuję serdecznie za pomoc w nagraniu vloga, ponieważ właśnie nagrałam dla Was vloga, przeszłam po drogerii, patrzyłam, jakie są ciekawe teraz obecnie zestawy prezentowe, zarówno właśnie dla starszego mężczyzny, dla młodszego mężczyzny oraz oczywiście dla kobiety. Też zauważycie na filmie, starałam się patrzeć pod różnym kątem, co komu jest potrzebne. Jeden mężczyzna się goli, drugi raczej się trymuje, niekoniecznie się goli. Tak samo kobiety. Jedne stawiają bardziej na pielęgnację, inne na kolorówkę. I znalazłam sporo takich ciekawych opcji, gdzie można się zmieścić właśnie w 100 zł, złożyć całkiem fajny, porządny zestaw i mam nadzieję, mam wrażenie, że wiele osób z takich zestawów będzie zadowolonych. Nie przedłużając, zapraszam Was teraz na tą część vlogową, a później wrócimy jeszcze tutaj do studia i pokażę Wam, co ze sobą przywiozłam i jakie prezenty właśnie skompletowałam dla tych moich trzech bliskich osób.
Proszę Państwa, stresuję się. Teraz tak, dwa zestawy od Botanika. Jeden zestaw jest z kremem przeciwzmarszczkowym oraz kremem pod oczy.
I ten zestaw, proszę Państwa, kosztuje 29,99, a ten drugi, zanim go odstawię, to jest zestaw trzech kosmetyków, czyli żel do twarzy, maseczka oraz krem nawilżający i cały ten zestaw kosztuje niecałe 35, czyli 34,99. Teraz dla mojego przyjaciela złapię chyba coś takiego. Zestaw od Dermiki, tu jest krem wygładzający skórę przeciw zmarszczkom, co prawda tu jest 40+, on jest trochę młodszy, ale i tak się ucieszy. I ma jeszcze krem przeciw zmarszczkom wokół oczu, na to już zaczyna narzekać, więc wiek jest tylko ograniczeniem takim, wiecie, od producenta, tak naprawdę może zacząć używać. I teraz widzę, że zobaczcie, na tym pudełku jest 39,99, więc fajna cena za ten zestaw. Teraz tak, przy okazji nagrywa mnie moja przyjaciółka i dla niej właśnie wybieram prezent, więc ona już ma spalony prezent, no ale przynajmniej będzie wiedziała, czego się spodziewać. Teraz tak, są fajne rzeczy typu maseczki. Później Wam pokażę, bo są też maseczki do stóp z Elbiotiki i ja bym powiedziała, że to jest fajny taki dodatek, ładny, elegancki, ale dodatek do prezentu. I ta maska węglowa, oczyszczająca, ona lubi oczyszczające, <laughs> kosztuje teraz akurat 12 zł. 11,99. Proszę Państwa, przykład z Kitulca. Pędzle, które jakiś czas temu Wam pokazywałam na moim Instastory na Instagramie, to chyba teraz będzie tutaj w tym okienku na górze. Pędzle dwustronne i one w tej chwili jest za jeden pędzel 20 zł, 19,99 i one są też zapakowane w takie dosyć ładne, eleganckie opakowanie, więc zobaczcie, na przykład, no ten akurat jest większy, jest droższy, ale tutaj bardzo uniwersalny pędzel do pudru, do podkładu oraz do różu czy bronzera, więc to też będzie fajny jako dodatek do jakiegoś prezentu, do jakiegoś zestawu. Jeżeli jestem czerwona, to przepraszam bardzo, bo jest mi gorąco, bo jestem w biegu, ale zobaczcie, gąbki do bakingu, to co ja zawsze nazywam, te takie zwykłe gąbki, którymi właśnie trójkątnymi robię baking, to taki zestaw 2, 4, 6, 8 gąbek jest za 8 zł, złotówka za jedno, opłaca się. Te dwa zestawy od KOBO Professional też mogą być ciekawe, bo one są jeden za 32 zł, drugi za 26,99 końcówki. I tutaj na przykład w tym zestawie mamy transparentny puder mocno matujący, liner oraz tusz wydłużający, a tutaj mamy z kolei zestaw do brwi oraz tusz do rzęs za 27 zł. Frutti tutti di mare, tak? <laughs> Czy jak to się mówi? Nie wiem, jak to się mówi, ale tutaj znalazłam fajny zestaw. 27 zł kosztuje. I tutaj mamy, proszę Państwa, balsam, tak, masło do ciała, peeling do ciała oraz olejek do kąpieli. Teraz dwie palety z Kobo. Jedna to jest z cieniami, jest całkowicie neutralna. To jest paleta Kind of Magic i ona obecnie kosztuje 44,99 i tutaj mamy 2, 4, 6, 5, 15 cieni neutralnych. To będzie moja must have paleta. Oraz paleta również z cieniami neutralnymi, ale również z bronzerem, różem oraz rozświetlaczem. I cała taka wielka paleta kosztuje 40 zł, 39,99, więc sądzę, że jest to bardzo fajna opcja właśnie na prezent do jakiegoś zestawu, żeby zmieścić się w tych 100 zł przysłowiowych i żeby kobieta miała naprawdę taką uniwersalną paletę na podróż. I Heart Revolution, znowu jest przykład z Kitulca. Wszystkie czekoladki. Dobrze wiecie, że uwielbiam jakość cieni z czekoladek i na przykład ta Orange Chocolate, Mint, Golden Bar. Jezu, ja wszystkie kocham tutaj. Ta Elixir, która Chocolate Elixir, tak, to jest tutaj dwa razy ta sama. Jej, o, Rose Gold. Rose Gold też była cudowna. Te palety, prawie każda kosztuje w tej chwili po 30 zł i w tych paletach jest 16 cieni, więc no za 3 dychy sądzę, że się opłaca. I są bardzo ładnie zapakowane. A propos dla mężczyzn prezentów, mamy tak, dezodorant, woda po goleniu, żel pod prysznic oraz pianka do golenia. Ja bym chyba wzięła o coś takiego, tylko żeby dekoracji tu nie zepsuć. A, przepraszam. To w razie czego, o, coś takiego. Tutaj mamy piankę do golenia oraz maszynkę do golenia. I ten zestaw kosztuje 29,99, a ta wielka kosmetyczka, którą Wam pokazywałam, to sądzę, że to jest dobry deal, bo ona kosztuje 55 zł i mamy od razu ogromną kosmetyczkę na podróż. Wiecie co, teraz znalazłam fajny dział. Mamy cały dział, weź tutaj pokaż Państwu, cały dział tylko kosmetyki azjatyckie są. I tutaj między innymi z górnej półki wyciągnęłam coś, co jest bez promocji, więc powinno być cały czas w tej samej cenie, bądź będzie tańsze, za 51,99 i jest to ogromny aloesowy żel, ale ze śluzem ślimaka i on ma tutaj 300 ml. I teraz coś, co jeszcze mnie zainteresowało w tym dziale azjatyckim, to dorwałam maseczki, złote maseczki, które dostanie tutaj ta moja osoba nagrywająca ten film i jedna i druga jest po 9,99 i to są złote maseczki 24-karatowe dla złotej dziewczyny. To, co jeszcze tutaj zauważyłam, to o tak, jeżeli mnie oglądacie na Instastory, na Instagramie, to wiecie, że używam tej maski do stóp i chyba sobie wezmę <laughs> maska do stóp złuszczająca, ale nie wiedziałam, że jest wersja męska złuszczająca, więc to wezmę dla mojego ojca. Ta maska kosztuje 16,99, A ta 15,99 i to są ceny regularne bez promocji. Proszę Państwa, mój ulubiony dział, czyli perfumy, coś czego nie potrafię określić. Perfumy męskie i teraz tak, dobrze wiemy, że ja zapachów określać nie potrafię, więc tutaj przed chwilą dostałam pomoc i tak, perfumy męskie Mexa i mamy ten Ice Touch, to są dosyć popularne z tego co wiem perfumy i mniejsza wersja, czyli 30 ml kosztuje 60 zł i to jest taki świeży, cytrusowy zapach, tak przynajmniej mi tutaj podpowiedziano. Fajna damska opcja, na przykład te, bardzo lubię te perfumy, ich często używam, to są Bruno Banani i Pure Woman i one są w tej chwili po 80 zł i przypuszczam, że do świąt cały czas będą tyle samo kosztować, jak i zarówno inne zapachy z tej serii właśnie leżących perfum, one są w dobrych cenach w tej chwili. Zawsze chciałam sprawdzić te perfumy od Beyoncé i widzę, że mamy 3 czy 4 wersje nawet. Ja się zatrzymałam na etapie, kiedy były te pierwsze hit, ale wiecie co? Teraz sprawdziłam te Heat Rush i są fajne, są dosyć ciekawe. Zmieścicie się w 100 zł z tym prezentem, bo one kosztują 95 zł. Wiecie co? Teraz zauważyłam jeszcze na innej półce, przeszłam od tamtych perfum i zobaczcie, są perfumy z klasy premium i na przykład mamy Hugo Bossy, mamy Euforię, Calvina Kleina i wszystkie tutaj perfumy są tak w okolicach 100, 130 zł, 140, nawet Lacoste. Więc no powiem Wam, że jak na te perfumy, tą półkę zapachową, to jest naprawdę dobra cena. Najpierw zbieram prezenty dla ojca i oczywiście biorę te skarpety złuszczające, więc tutaj mam 17 zł. Z mojego ulubionego działu, czyli z działu perfum, biorę jednak perfumy. Dla ojca wezmę perfumy Hugo Bossa. Jak zobaczy, że firmowe premium perfumy dostanie, to sądzę, że się ucieszy. Tym bardziej dajcie mi znać, czy wasi rodzice też są tacy, bo mój ojciec nigdy niczego ode mnie nie chce, a później tak skrycie się cieszy. Więc dostanie ode mnie właśnie te perfumy oraz tą mocno złuszczającą maskę do stóp i wyjdzie mi stówka i parę złotych, ale powiedzmy, że w tej stówie się zmieściłam. A sceny spadają. Dla mojego przyjaciela zdecydowałam, że wezmę mu ten zestaw z Nivea, gdzie ma dezodoranty, wszystko do golenia. On się właśnie goli, bo mój ojciec nie tyle co się goli, tylko się to się chyba nazywa, że się trymuje, on się tak podgala. A z kolei przyjaciel się całkowicie goli, więc sądzę, że jemu ten zestaw się przyda, spodoba, tym bardziej ma dużą kosmetyczkę podróżną. I zdecydowałam, żeby zestaw był kompletny i żeby wszystko to do siebie pasowało, nawet kolorystycznie do siebie pasuje, to wezmę dla przyjaciela jeszcze do tego zestawu do golenia pielęgnacyjnego, wezmę mu maszynkę, to jest Gillette Mach 3 Turbo. Idealnie w stówce się zmieszczę i ona ma jeszcze w opakowaniu jeden dodatkowy wkład, więc sądzę, że się ucieszy z takiego Takiego zestawu. Rozmawiam z tą panią tutaj pomiędzy nami, ona nie wie, co chce, więc ja zdecyduję za nią. Teraz jest na promocji, mam dwie ostatnie sztuki, więc biorę. Ja chyba sobie jedną w zapasie wezmę te dwie ostatnie sztuki. Za 22,99, za 23 zł biorę jej tą piękną paletę rozświetlaczy od My Secret. Stanęłyśmy przy azjatyckiej pielęgnacji i miałyśmy trochę rzeczy do wyboru, chciałyśmy rzeczy ze ślimakiem i wybrałyśmy taki oto krem, ponieważ mamy tutaj konkurs, że możemy wygrać Sylwestra w tropikach. Dobra, czyli mamy deala, tu będą inni widzieli, jest umówione. Jak wygrywa Sylwestra w tropikach, to jedziemy razem, męża zostawiasz w domu. <laughs> Więc ten kremik idzie dla Marzeny. Bo ten krem był za 65 zł i wezmę jej jeszcze tą złotą maseczkę za dychę. Tą maskę, złota dziewczyna, złota maska. I teraz tak, mamy dychę, mamy 65 to 75 i 20 to mamy 95, tak? Coś jeszcze za 5 zł muszę Ci dobrać. I jeszcze moje ulubione gąbki do bakingu, żeby Marzena w końcu zaczęła ten baking robić. Bo zawsze się przed nim broni, więc teraz nie będzie miała wymówki.
W międzyczasie w tamtych przebitkach vlogowych pokazywałam Wam też między innymi te paletki od Kobo. I dalej uważam, pomimo tego, że nie włożyłam tego do prezentu świątecznego dla mojej przyjaciółki, to uważam, że to są bardzo fajne, przemyślane palety. Tym bardziej zobaczcie, to jest całkowicie neutralna paleta. Cieszę się, że mam ją w swoich rękach, bo ja ją zachowuję dla siebie. A druga paleta, o której Wam wspominałam, i również paleta całkowicie neutralna, gdzie mamy jeszcze rozświetlacz, róż do policzków oraz bronzer. Bardzo fajne palety w naprawdę świetnych cenach w tej chwili i które są travel friendly size. Malutkie, kompaktowe i mega uniwersalne. Tak samo pokazywałam Wam ten set z Kobo. Tutaj mamy pogrubiająco wydłużający tusz z odżywką oraz profesjonalny zestaw do stylizacji brwi. Ostatnio Wam również polecałam maski z Botanic, BotanicSkinfood. To jest marka pielęgnacyjna, niemalże całkowicie naturalna, dostępna tylko w drogerii Natura. Ja Wam również robiłam posta Star of the Week na temat tych maseczek i naprawdę z ręką na sercu. Te maski są świetne i wiele, wiele kobiet, jak i nie tylko kobiet, ale również mężczyzn, którzy lubią pielęgnację, się z nich ucieszy i te maseczki są naprawdę w dobrych cenach. A wspominając właśnie o Botaniku, to mamy również dwa zestawy prezentowe. Ja dwa zestawy otrzymałam od Natury, A dwa kolejne jeszcze dokupiłam poza tamtymi kartami prezentowymi, ponieważ jest to taki, powiedzmy, drobniejszy prezent dla jeszcze kilku innych kobiet w mojej rodzinie. Mamy tutaj całkiem kilka bardzo fajnych produktów o dobrych składach i w dosyć dużym, fajnym opakowaniu. Jak to jeszcze wsadzimy w torebkę prezentową albo opakujemy w ten papier taki świąteczny, prezentowy, to to naprawdę może być bardzo fajny, miły upominek pod choinkę. I tutaj mamy do wyboru dwa zestawy. Jeden zestaw jest z żelem oczyszczającym do twarzy, maseczką czarną oczyszczającą oraz kremem nawilżającym do każdego typu cery. A ten drugi zestaw prezentuje się w taki sposób, że mamy krem przeciwzmarszczkowy dla cery dojrzałej oraz bogaty krem pod oczy, czyli ten zestaw będzie fajnym wyborem dla kobiety w dojrzałym wieku. No i powróciwszy z zakupów, mam tutaj te swoje torby prezentowe. Jeżeli zrobicie zakupy powyżej 50 zł, to za 50 groszy otrzymujecie właśnie taką torebkę papierową z życzeniami świątecznymi. I tak, zestaw numer 1, który kosztował mnie 106 zł dokładnie, 105,96. To jest zestaw, który skompletowałam dla mojej przyjaciółki. I tak, w tym zestawie mam ten właśnie bogaty krem ze śluzem ślimaka i tutaj mamy właśnie deala z moją przyjaciółką. Tak jak Wam wspominałam, jeżeli ona wygra Sylwestra w Tropikach, to zabiera mnie ze sobą. Również w tym zestawie dobrałam jej paletkę rozświetlaczy, tą, którą Wam nieraz polecałam i mówiłam, już nie pamiętam, w którym filmie, to było kilka miesięcy temu, ale mówiłam, że koniecznie, żeby ta paleta została w sprzedaży albo żeby chociaż każdy z tych rozświetlaczy został oddzielnie wydany. Jest ona przecudowna, prześwietna. No jest cudowna. Hashtag GlowKitulca, wiadomo. Tą paletkę właśnie, to nie była kwestia wyboru mojej przyjaciółki. Ja to wzięłam i powiedziałam, to musisz mieć, to musi mieć, a jeszcze tego nie ma, więc to musi mieć. No i tak jak się śmiałam, złota maska dla złotej dziewczyny oraz żeby w końcu nauczyła się wykonywać metodę bakingu, to właśnie złapałam jej te trójkątne gąbeczki kosmetyczne. Kolejny zestaw to również zestaw, którym przekroczyłam tylko 5 zł, 105,77 zapłaciłam. I to jest zestaw dla mojego przyjaciela, gdzie dobrałam mu zestaw do golenia się oraz do pielęgnacji męskiej. Tak jak Wam pokazywałam, to jest duża, naprawdę całkiem fajna kosmetyczka. Sama bym taką nie pogardziła. To jest kosmetyczka, która zawiera w sobie zestaw z Nivea Men i tutaj mamy dezodorant w kulce, woda po goleniu, żel pod prysznic oraz pianka do golenia. I od razu do tego zestawu dobrałam mu właśnie maszynkę do golenia Mach 3 Turbo od Gillette i ona ma jeszcze tutaj w środku dodatkowo jeden ten zapasowy wkład, więc sądzę, że to też zapakowane razem całkiem fajnie się prezentuje i nie tylko koniecznie dla młodego pana, ale również też i dla starszych panów sądzę, że ten prezent może się sprawdzić. I ostatni prezent, w którym też przekroczyłam niecałe 5 zł, 104,98 zapłaciłam. Oczywiście to są ceny razem już z tymi reklamówkami za 50 groszy. To jest zestaw dla mojego ojca, który jest oporny z pielęgnacją, jest oporny nawet z goleniem, ponieważ stwierdził, że na stare lata będzie mieć ładnie przystrzyżony zarost, brodę, wąsik, wszystko, więc w tamtym roku kupiłam mu taką maszynkę z trymerem, a w tym roku stwierdziłam, że podaruję mu perfumy z takiej półki premium, żeby był zadowolony, że dostał coś firmowego i ładnie pachnącego. Jest to dosyć popularny zapach wśród mężczyzn. I oczywiście to, co Wam pokazywałam, maskę złuszczającą do stóp, to jest w męskim rozmiarze właśnie dwie sztuki takich dużych skarpet, bo niestety te damskie skarpety złuszczające są trochę za małe na męskie stopy, więc niesamowicie się ucieszyłam, jak zobaczyłam męską wersję. Nawet jeżeli on nie będzie chciał tego używać, to ja go zmuszę, żeby tego użył. Dajcie mi znać, czy taka forma prezentownika świątecznego była dla Was przydatna, bo chciałam, aby to nie było właśnie takie typowo, że usiadłam w domu i tak sobie kombinuję, co Wam pokazać, tylko właśnie tak zrobić sobie taki challenge, wziąć kamerę, wziąć ze sobą przyjaciółkę, zatrudnić ją do pomocy i przejść po drogerii, nagrać Wam wszystko, co mi się wrzuci w oczy i dokładnie Wam pokazać, bo wiadomo, nie wszystko, co jest w drogerii, ja Wam pokażę tutaj w studiu, a przechodząc po drogerii jestem w stanie nagrać więcej i wtedy może Wam się coś rzuci w oczy. A tym bardziej wiem, jak to jest na ostatnią chwilę, jak człowiek tak wpada do drogerii I jest popłoch i nie wie, gdzie ma iść, w którą alejkę, a tak to już trochę wizualnie człowiek pamięta, gdzie co stało, co by było warte zainteresowania i gdzie się udać. Jeżeli film był dla Was przydatny, to jak zwykle poprosiłabym o kciuka do góry pod tym filmem. Czekam na Wasze komentarze. Jak zwykle przypominam, aby być ze mną na bieżąco, odsyłam na mojego Instagrama oraz Instastory oraz oczywiście na profil mojego kota, który leży teraz akurat przede mną i śpi. I jak zwykle przypomnę też o tym, że istnieje możliwość wciśnięcia przycisku subskrybuj oraz dzwoneczka obok niego, aby dostawać powiadomienie za każdym razem, kiedy wrzucę nowy film na kanał. Jeżeli byłby to ostatni film przed świętami, jeszcze nie wiem, jak to wyjdzie, ale jeżeli tak, to chciałabym Wam życzyć wesołych, spokojnych, rodzinnych i wolnych od niestrawności świąt, aby przede wszystkim te święta były dla Was przyjemne, spokojne oraz przede wszystkim bezpieczne. Mam nadzieję, że widzimy się w moim kolejnym filmie i do następnego. Na razie, pa pa!